Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że nie szata zdobi człowieka.
Jednak ważną rolę w życiu każdego odgrywa garderoba. Dlatego proponujemy pokaz mody.
Wiosna, cieplej się wieje wiatr wiosna, znów nam ubyło lat wiosna, wiosna wkoło rozkwitły łzy. Śpiewa skowronek nad nami drzewa, strzeliły pąkami wszystko, kwitnie wkoło i ja i ty.
Ktoś na niebie obserwa hej. Popatrz, zakwitł już twój parasol, hej. Nawet prawie
I na spacer poszedł sobie sam.
I myślę, że wszystkim koleżankom i takie kolorowe kapelusze.
Przeszkadza
Byłam ten strój, czego lubię ka- kapelusze.
Wybrałem ten strój e, jako pana wiosnę i chyba to tyle.